Raz, dwa, trzy, kaczy patrzy, hej, cześć, siemanko, witam was kaczy. Lecimy z kolejnym tematem, droga do sceny. No jeszcze wracając do siłowni, to tam widzieliście moje ważenie. Waga minimalnie spadła, więc jestem zadowolony, ale chyba będzie pora zmniejszyć kalorie z 3200 na 3000. Aczkolwiek jeszcze w weekend, bo nagrałem film na tygodniu, zmierzę się i zobaczymy. Także w kolejnym odcinku za tydzień, w sobotę będzie kolejny odcinek. Zobaczycie, dowiecie się trochę więcej o moich zmianach, także pach. Kawa oczywiście ze słodzikiem. Dlaczego? Bo nie ma kalorii. 4 tapsy wystarczą. I trochę mleczka, 0,5% się przyda. Dla smaku. Może dużo tego nie ma, ale tak dosłownie 10 ml. Dla smaku i jest gitara. Lecimy. Generalnie muzyka to jest temat bardzo dyskusyjny, no i tam wiadomo, każdy ma swoje gusta, tam się nie wpierdalam. Ale no ja słucham rapu, hip-hopu i tak dalej. I no na treningach też. I ostatnio słuchałem, tak słuchałem. I wskoczył mi w playlist jakiś taki stary Kali, Hemp Gru i tak dalej. Powiedzmy stara szkoła. I tak w sumie z utęsknieniem patrzę na te kawałki. W sumie fajnie było i na przykład ten kawałek bardzo mi siadł. Go i po co? Nigdy nie zapomnę. Chwilę temu nie dawałeś za mnie grosza, a dziś nazywasz mnie mistrzem, platonicznie kochasz, życie jest przewrotne, pierdolony rollercoaster. No, także możecie napisać w ogóle, czego wysłuchacie, albo macie jakieś playlisty na Spotify, SoundCloudzie, YouTubie czy coś treningowe, to możecie śmiało wstawiać. I czy wy też tak tęsknicie za jakimiś starymi kawałkami? No także generalnie jestem ciekawy waszych przemyśleń. No i oczywiście, żeby nie odbiegać całkowicie od tematyki kanału, to lecimy na trening pull.
Co do tych treningów, które wstawiam i tak dalej, to pamiętajcie, żeby nie kopiować na maksa mojego treningu i tak dalej, bo on nie będzie dobry dla Was. Szczególnie jeśli początkujący będzie chciał robić teraz masę, to u mnie jest dość mała objętość taka, żeby po prostu budować masę mięśniową. Ja chcę poprawić jakieś słabe punkty moje, typu rotatory i takie pierdoły różne, żeby się przy okazji wyleczyć, nie rozwalić na tej redukcji, a żeby dotrwać. Także prędzej, jeśli ktoś chce jakiś plan, to polecam mój film pod tytułem Najlepszy trening dla początkujących. Także pijcie kawkę, kawka jest dobra, tylko pamiętajcie ze słodzikiem, a nie cukrem. A i w ogóle chciałem Wam powiedzieć, że w końcu chyba wyzdrowiałem, nic mnie nie boli i tak dalej, no chyba że ząbek, ale no i w sumie przejebane to jest ból zęba, chyba jest jednym z gorszych bólów. Ale nie ma na co narzekać i w tym tygodniu zrobiłem 3 treningi, push-pull i raz ciachnąłem FBW, ale w przyszłym tygodniu już zaczynam 4 razy w tygodniu, także może coś z kaczego będzie. No tak się ostatnio zastanawiałem, byłem na treningu z kolegą i czy dotnę, pytał się. Zastanawiałem się w sumie sam nad tym też, pomijając ten trening. No i zostało mi 5 miesięcy do Sopotu, a muszę zrzucić do około 75, czyli zostaje 13 kilo, czyli 13 na 5 wychodzi nawet ponad 2 kilo, więc dość sporo. Zważając na to, że powinno się tracić około 0,5% wagi na tydzień. No ale to myślę, że tak wyjdzie wtedy około 2 kilo miesięcznie do 3, także myślę, że damy radę i będzie kosa. Cały czas dużo widzów nie obserwuje mojego kanału i w ogóle trafiacie na przykład dopiero jak ja o tym zapostuję na Instagramie. Także polecam zasubskrybować mój kanał, żeby po prostu być na bieżąco i nie mieć problemu z trafieniem. Trochę ciekawej wiedzy nigdy nie zaszkodzi. Myślę, że podobał Wam się ten odcinek. Zapraszam Was na kolejny już za tydzień w sobotę o godzinie 10. O czym niebawem.